Hej kochani, dzisiaj będę ma malować takiego renifera z gliny, którego robiłam na, y, z klasą. <laughs> Mi się ułamał róg. Byłem taka smutna, ale dobra, jakoś się przeżyje. I tata miał mi go przyczepić, ale jak mój tata oczywiście nie zrobił tego, ale no jakoś się przeżyje bez tego rogu. No to mam na początku takie farby z Action. E, później co ja tu mam? O, ja mam bardzo dużo. O takie. To sobie kładę i oczywiście takie a, zwykłe z, chyba z tamtego roku, jak byłam w pierwszej klasie. Tak. No i no to mamy tego renifera. I na początku to chyba zrobię mu szaliczek. Szalik zrobię taki czerwono-zielony, tylko teraz pytanie, gdzie mam pędzelki. Ja zawsze coś zgubię. Poczekajcie. Yy. O Boże. Ej, dobra. Mam jeden pędzelek. Więc tak jak mówiłam, to na początku bierzemy zielony. Otwieramy. O nie! A dobra. Umyję się. Mówi się trudno. To nabieramy sobie ten zielony. Malujemy. Ale to muszę być skupiona. A jak jestem skupiona, to robię dziwne miny, więc nie wnikajcie. Dobra. Ogólnie jakoś dawno dostałam, ale jakoś nie miałam czasu go malować. Stwierdziłam, że na odcinku mogę go namalować. Znaczy, namalować, Boże, pomalować. Dobra. Już. Dobra. Teraz to jest jeden paseczek. Wiem, że to wygląda na razie fatalnie nisko, ale spokojnie. To nie koniec. Ogólnie e, mi się kojarzą takie sweterki właśnie świąteczne, jest takie zielono-czerwone albo po prostu zwykłe czerwone.
No bardzo ogólnie ten reniferek właśnie jest najlepszy na całym świecie, bo myślałam, że on lepiej będzie jakby wyglądał, bo jak go lepiłam, to mówiłam takie, Boże, ale ładnie go jakby zrobiłam, ulepiłam. Ale później to miałam takie, brzydki jest. Ale no, raczej nikt nie zrobił takiego ładnego, żeby miałam takie wow. Oczywiście to był mój pierwszy ra- raz lepienia z gliny. Powiem wam. Dobra, otworzyłam teraz. Mamy czerwoną farbę. Bierzemy pędzelek i robimy wielkiego nura. Dobra, mamy. I go... Y... Dobra. To wygląda źle. Ale dobra. Teraz się żyje. O Boże. Dobra. To nie wygląda tak źle, jak myślałam, że będzie wyglądać. Ale ten szalik, przyznam, wygląda trochę brzydko. Dobra. Szalik już jest y, zrobiony. Tak. Taki, tak, taki ładny paseczki. I teraz um, e, będziemy czekać, aż wyschnie, wysz, wysz, aż się wysuszy ten szalik i tak to do Was wrócę, więc pa!